To nic się nie zmieni, tak? Żeby nie blokować kolejki innym.
Proszę powiedzieć, co to za urządzenie i co robią dzieci w środku, kiedy wsiadają.
Mhm. Proszę pana, jest to urządzenie potocznie nazwane symulatorem dachowania. Urządzenie ma zobrazować, jak działają pasy, tak? Czyli uczymy dzieci, jak poprawnie zapiąć pasy, tak? I że te pasy, jeżeli są poprawnie zapięte w pojeździe, no powstrzymują nas przed wszelkimi ruchami, tak? Zatrzymują y, w trakcie niebezpieczeństwa, tak?
Dokładnie. Rozumiem, że dzieci muszą wykonać ten obrót do góry nogami znaleźć się.
Dokładnie, aby tutaj y, sama nazwa wskazuje, że symulator dachowania, tak? To najbardziej obrazuje, bo jest ten moment bezwładności, kiedy nasze ciało jest do góry nogami i w pewnym momencie po prostu zawisamy na tych pasach, tak? I jakby to jest to zjawisko, które ma zobrazować, że ten pas samodzielnie wie, w którym momencie nas chwycić, nie musimy nic tam programować i utrzymuje nasze ciało przy fotelu, tak?
Na szczęście to jest tylko ćwiczenie i wszystko jest w pełni bezpieczne.
Jak najbardziej. No musimy to w jakiś sposób zobrazować, tak? I to jest najbezpieczniejsza forma, żeby przedstawić tą sytuację.
Samochodzik, rozumiem, może się kręcić bez przerwy, tak? Póki mu starczy sił.
E, przypuszczam, że tak, że nie będzie żadnych ograniczeń, tak? Musielibyśmy zapytać producenta. Oczywiście żartuję jak najbardziej. Nie ma takich ograniczeń, natomiast jeden sam obrus wystarczy, żeby zobrazować, jak to faktycznie funkcjonuje, tak? Zapraszam pana serdecznie do środka.
To jeszcze spróbuję może, ale tylko z godności, jak można się przedstawić i z funkcji.
Oczywiście, Arkadiusz Zimanówka, Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Katowicach.
Super, bardzo dziękuję.
Chodzi o nasze ćwiczenie, które ma zobrazować, jak działają pasy. No to oczywiście pasów nie odpinamy w trakcie ćwiczenia, tak? Drugim elementem, bardzo istotnym, w trakcie obrotu nie staramy się otworzyć drzwi.
Drzwi i pas odpinamy w momencie, w którym ja albo któryś z naszych kolegów podejdzie tutaj do pojazdu i wskaże, że już można to zrobić.
Dobrze, dobrze. Ja mam trzymać ręce na kierownicy, czy tak?
Dziękuję Państwu. Nie ma takiej potrzeby.
Dobra. No to ja...
Absolutnie nie ma takiej potrzeby. Powiem panu więcej. Jeżeli ten fotel w tym momencie byłby źle ustawiony, pan odciąga ten pas, już tak mówiąc technicznie, tak?
Aha, aha.
Luzuje się i no, w jakimś stopniu oszukujemy go. On myśli, aha, nie trzeba, tak?
Dobra, dobra.
W trakcie jeżdżenia pojazdem jak najbardziej ma pan właściwie ustawione tutaj to wszystko, tak, że pan do, do, dociąga rękami. Tu musiałby sobie pan ten fotelik troszeczkę przybliżyć, tak?
Dobrze, dobrze, bo to...
Żeby go trzymać, tak? O. I wtedy miałoby to sens.
Okej.
Dobrze, to ja dziękuję ślicznie.
Dobrze, dobrze. <laughs> No ja to... I zaraz się obrócimy, zaliczając dachowanie. Uuu. Ho, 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 ho. No nie, było nieźle, aż się gimbal.
Dziękuję. Można odpiąć pas i wy, wysiadać z pojazdu.